Yo, z tej strony David Durden, witam Was ponownie na moim kanale i dziś skupimy się na takim temacie, o który często mnie pytacie, właśnie o czym stylizować włosy męskie, czym układać włosy, żeby fryzura się długo trzymała. Ale zanim do tego przejdziemy, to chciałem Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Możecie to zrobić, klikając tutaj pod tym filmem w subskrybuj. Jest to bardzo ważne właśnie do tego, aby ten kanał się rozwijał cały czas. No więc jeśli te treści Wam się podobają, te materiały Wam się podobają, to zostawiacie łapkę w górę i oczywiście subskrypcję. Nie przedłużamy już i lecimy z tematem dzisiejszego odcinka. No właśnie, więc czym układać włosy, jak stylizować włosy męskie? To jest dosyć trudne pytanie, ponieważ no nie da się na nie odpowiedzieć w jeden jednoznaczny sposób. Dlaczego? No ponieważ każdy ma inne włosy. Każdy chce osiągnąć inne efekty. Przykładowo jedna osoba chciałaby mieć włosy, które się błyszczą, które świecą po nałożeniu specyfiku. Druga osoba chciałaby mieć włosy z matowym wykończeniem, które wyglądają bardziej naturalnie. Jedna osoba ma włosy cienkie, druga ma gęste. Ciężko odpowiedzieć tutaj w jeden jednoznaczny sposób, na przykład powiedzieć, no układaj włosy tym i tym. Dobrze, no to zacznijmy może od podstawy, czyli akcesoriów do stylizacji włosów męskich. Jak widzicie tutaj mam taką szczotkę uppercuta. Jest to szczotka okrągła, która służy temu, aby podwijać włosy, aby unosić włosy u nasady, tak? Często możecie to już widzieliście już w poprzednich moich filmach, jak to się robi, jak się tej szczotki używa. Do jakich fryzur <clears throat> przydaje się taka szczotka? No przede wszystkim do takich fryzur jak quiff, do takich fryzur jak pompadour, gdzie włosy musimy unieść u nasady, podwinąć je właściwie. No jeśli chcecie mieć właśnie fryzurę taką jak na przykład na tym zdjęciu, to bez szczotki okrągłej i bez suszarki także odpowiedniej, no wykonanie tej fryzury będzie po prostu niemożliwe. Grzebieniem tego się nie da zrobić, ręką też nie za bardzo. Podstawowe akcesorium, ja używam tych właśnie szczotek do podwijania. Tutaj też chciałem zauważyć, że <clears throat> jeśli macie krótkie włosy, na przykład do quiffa, takie krótsze troszeczkę, to tym będzie ciężko złapać włosy, żeby je podwinąć. Szczotka Wam nie złapie tych włosów. Wtedy musicie zaopatrzyć się w taką szczotkę, która ma dwie końcówki. Po jednej stronie te ząbki wystaje ich troszeczkę, są troszeczkę krótsze, po drugiej stronie dłuższe. I wtedy tą krótszą stroną złapiecie te końcówki włosów. Natomiast jeśli będziecie używali tylko takiej szczotki na quiffa, kiedy jesteście świeżo po wyjściu od barbera, taka szczotka może Wam nie złapać włosów, no i nie podwiniecie sobie tych włosów. No i oczywiście do stylizacji warto mieć też jakiś grzebień, może się przydać grzebień do brody i do zarostów jednym. Jeśli chcecie sobie na przykład zaczesywać włosy, mając undercuta czy slickbacka, no to wtedy potrzebujecie takiego grzebienia i ten grzebieniem sobie po prostu ładnie zaczesujecie włosy do tyłu. Ok, kolejnym kosmetykiem, który dziś omówimy, będą tak zwane prestylery. Możemy wyróżnić prestyler w sprayu i prestyler w toniku. Prestyler w sprayu aplikuje się za pomocą atomizera, natomiast prestyler w toniku, no po prostu wylewamy niewielką ilość na dłoń, rozsmarowywujemy tak jak pomadę, no i wcieramy. Do czego w ogóle służą prestylery? O co tu chodzi? Prestylery mają do zasady dodawać włosom objętości, zwiększać ich tak zwany volume, czyli unosić też u nasady włosy. Kto powinien z nich przede wszystkim korzystać? No przede wszystkim mężczyźni, którzy mają rzadkie włosy, które mają bardzo cienkie włosy, no i którzy chcą sobie dodać więcej objętości. Ponieważ nie ułożycie pompadura, czy nawet quifa, jeśli macie rzadkie włosy i po umyciu szamponem widzicie te prześwity, nawet nie wiecie, z czego za bardzo układać te włosy i jak unosić je u nasady, bo tu nie ma za bardzo co unosić u nasady. No i właśnie wtedy możecie sobie walnąć jakiś prestyler, przykładowo z solą morską od Apothecary 87 i problem jest rozwiązany tak naprawdę. Możecie później dalej stylizować włosy, to jest ważne. Prestylery rzadko stosuje się same, najczęściej używamy je z jakąś pomadą, glinką. Najpierw nakładamy prestyler na włosy, a potem używamy tego właściwego kosmetyku stylizującego. Prestyler z solą morską jeszcze dodatkowo odżywia wasze włosy, pozytywny wpływ na zdrowie włosów. Są też prestylery, tak jak tutaj Baxter czy by Villain, Sidekick Zero, które chronią włosy jeszcze przed gorącym powietrzem suszarki. Przy suszeniu włosów niszczą się włosy, niszczymy włosy, więc warto tego prestylera używać. No dobrze, no to teraz najpopularniejszy chyba środek do stylizacji już takiej właściwej, no a więc pomady do włosów. Pomady do włosów możemy podzielić tak naprawdę na dwa typy. Jeśli oglądacie mój kanał albo czytacie bloga, to wiecie oczywiście, jakie są to rodzaje. Oczywiście chodzi o pomady wodne, pomady woskowe. Przykładowo tutaj mamy Pomade Co, pomadę na bazie wody, no i Szmir na bazie włosów. Pomady wodne przeznaczone są głównie do tak zwanych początkujących osób, początkujących mężczyzn, którzy dopiero rozpoczynają przygodę ze stylizacją włosów, nie wiedzą za bardzo, jak się za to zabrać. Łatwo się je wyciąga z pudełka, łatwo się je wyciąga z opakowania, łatwo się je zmywa z włosów. Poleca się je również stosować latem, a na zimę bardziej woski. Często nie możemy pomad wodnych restylizować, czyli tworzy się skorupa na włosach, nie możemy przeczesywać włosów ręką w ciągu dnia. Natomiast z pomadami woskowymi jest znowu na odwrót. Pomady woskowe możemy restylizować, możemy fryzurę poprawiać w ciągu dnia. Często pomad woskowych używała arystokracja dawniej, kiedy jeszcze nie było innych specyfików do stylizacji, no to używano tych pomad woskowych, ponieważ można było później zdjąć kapelusz, można było założyć jakąś czapkę i fryzura dalej wyglądała tak, jak powinna. Właśnie to jest zaleta pomad woskowych, ale wadą pomad woskowych jest to, że trudno się zmywa je z powierzchni włosów, one mocno się kleją we włosach i nie ma opcji, żeby zmyć je samą wodą, tak jak w przypadku pomad wodnych. To jest. No i pomady woskowe powinno się używać głównie na zimę, one latem się topią i niestety nie jest łatwo w nich chodzić, jeśli temperatury są naprawdę wysokie, więc woski bardziej zima, wodniaki lato. Bardzo polecam właśnie stosowanie pomad do fryzur klasycznych, do undercutu, do slickbacków, do pompadurów. To są właśnie takie typowe produkty do stylizacji fryzur klasycznych. No oczywiście na samych pomadach skończyć się nie mogło.
Producenci zaczęli wymyślać coraz to nowsze produkty do stylizacji. No i tak powstały chociażby pasty do włosów. Nie mają takiej siły jak pomady i rzadko są wykorzystywane jako ten główny środek do stylizacji. Czasami pasty używamy jako poprawianie po prostu tych boków fryzury, żeby nam nie odstawały, jakichś takich, wiecie, małych, małych jakichś prac nad fryzurą. Natomiast rzadko pasty używamy do takiej głównej stylizacji. Jest to też oczywiście możliwe, natomiast wszystko zależy od tego, czy macie włosy mocno podatne na układanie. Jeśli macie włosy słabo podatne na układanie, to za pomocą pasty no będzie trudno te włosy okiełznać. Będziecie musieli tej pasty używać więcej, będziecie się starali jej nałożyć jak najwięcej, aż w końcu te włosy Wam opadną, no i będzie problem. Warto zaznaczyć, że pasty, szczególnie włókniste, takie jak Reuzel Fiber na przykład, czy American Crew Fiber, one sprawdzają się dobrze do stylizacji fryzur messy. Fryzury messy tutaj wymagają tego, żeby pomady nie były mocne, nie obciążały włosów, tak, ponieważ messy to jest bałagan troszeczkę na głowie, taki stylizowany, niełatwy. Im bardziej będziemy starali się jakichś ciężkich pomad tam nakładać, to nic z tego messy nie będzie. Poza pastami mamy też glinki. Glinki to taki dosyć nowoczesny, można powiedzieć, nieco produkt. Glinki, podobnie jak prestylery, dodają włosom objętości. No jak już sami możecie się spodziewać, są dobre dla osób, które mają rzadkie włosy, ponieważ dodają objętości i łatwiej te włosy unieść u nasady. Glinki są też lekkie dosyć, dużo lżejsze są od pomad. Glinki poleca się do włosów właściwie każdej długości, możecie stylizować glinkami. Ja używam glinek akurat do stylizacji quifa, czy tam do jakichś, no z glinkami tak to wygląda. Najczęściej mają wykończenie właśnie matowe. Dobrze właśnie glinki też współgrają z prestylerami, ponieważ prestyler dodaje objętości, glinka jeszcze dodaje objętości. Możecie naprawdę fajnie sobie dodać volume do włosów i wtedy unieść je u nasady i wtedy będzie dobrze to wyglądało. Natomiast znowu glinek nie poleca się aż tak osobom, które mają włosy bardzo gęste, no ponieważ jeśli masz dobrą objętość włosów albo wysoką objętość włosów naturalnie i jeszcze bardziej chcesz tą objętość zwiększyć, to włosy przeobjętościujesz te włosy i one opadną. Właśnie czy tam Layrite Cement to jest taka glinka, trochę pomada, no ale bardziej przyjęło się, że glinka. Czy też ta nowość od Sleek Gorilla Clay Pomade to też taka dosyć ciekawa odmiana, no albo glinka też właśnie Lockharta, według wielu najlepsza glinka na rynku właśnie Matte Clay. No cóż, powiedzieliśmy o pastach, są jeszcze kremy. Kremy często są podawane jako jedna kategoria past z pastami. No tutaj akurat mamy Super Shine od Layrite, czy na przykład nowość, dosyć taka nowość na rynku wciąż, Modern Pyrite Sea Salt z solą morską. No to są takie bardzo lekkie produkty. Kremy też, tak jak powiedziałem, stosujemy raczej do stylizacji takich bardziej luzackich fryzur w stylu surferskim, takich looków naprawdę, naprawdę luzackich, czy fryzur, które nie potrzebujemy wysoko unosić u nasady, też będzie ok, czyli na przykład ten Super Shine Cream Jest dobry do side parta na przykład. Też ma wysoki połysk bardzo, a w side parcie to jest raczej, w tym klasyku, w tej fryzurze to jest raczej no, standardzik. No i bardzo częsta zaleta kremów, okiełznanie boków. Jeśli boki Wam odstają po stylizacji i żeby się trzymały, żeby nie odstawały, no to możecie użyć <clears throat> właśnie kremu, niewielkiej ilości kremu zawsze mieć pod ręką i sobie okiełznać te boki, żeby Wam nie odstawały na wszystkie strony. No i dotarliśmy do ostatniego produktu, który dziś będziemy prezentować do stylizacji właśnie włosów męskich. No i będą to pudry. To już w ogóle chyba jeden z najnowszych wynalazków obecnie na rynku. Pudry do włosów, no przykładowo American Crew Boost Powder czy Sleek Gorilla Styling Powder. Mamy jeszcze pudry od Reuzel'a, od Uppercuta, jest tego trochę na rynku już teraz. No i właściwie co z tymi pudrami, o co tutaj chodzi? Co ja mam z tym zrobić? No, za pomocą samych pudrów można stylizować fryzury, niektóre. Raczej pudry troszeczkę pełnią taką podobną rolę znowu jak prestyler na przykład. Oni te pudry dodają objętości włosom. Znowu po raz kolejny mamy tutaj specyfik, dodaje objętości. Może służyć jako taki trochę prestyler, czyli nakładacie trochę pudru do włosów i potem nakładacie jakiś środek główny do stylizacji, albo po prostu stylizujecie samym pudrem. Jakie fryzury stylizujemy pudrami? No raczej messy. Fryzury typu bałagan na głowie, różne odmiany out of bed, bad hair day czy messy hair. To są właśnie takie idealne kosmetyki do stylizacji pudrów.
Myślę se, Litwini?
Coś, czego nie jesteście w stanie zrobić za pomocą na przykład pomady wodnej, za pomocą pudru nie ma problemu. Bałagan na głowie, nakładacie puder i tyle, i wychodzicie sobie z domu.
No shit.
W końcu o to chodzi też w tych fryzurach messy hair, że one nie mają jakiegoś konkretnego kształtu. Mogą troszeczkę falować na wietrze i nic się nie stanie. Dzięki temu właśnie taki efekt można osiągnąć dzięki pudrom do stylizacji włosów. No klasycznych fryzur pudrami nie ułożymy raczej. Pudry mają wykończenie matowe dla fanów naturalnych kosmetyków do stylizacji włosów. No i to właściwie wszystko, co dziś chciałem powiedzieć na temat kosmetyków do stylizacji włosów. Powiedzcie, czym wy obecnie stylizujecie włosy, jakich używacie kosmetyków, może takie, które się tutaj nie pojawiły. Wszystkie kosmetyki, które wymieniliśmy dziś, można znaleźć na stylishsoul.pl w moim sklepie. Tam możecie sobie wejść i coś dla siebie wybrać, może akurat coś, co dziś zostało zaprezentowane. Jeszcze raz zapraszam Was do subskrypcji oczywiście, zostawienia łapki. Możecie też wejść do mojej grupy. W mojej grupie na Facebooku znajduje się rabat dla członków. Jeśli chcecie rabat do sklepu, serdecznie Was zapraszam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Yo!